Tak, wiem o tym, jak to. Słyszałem tam trochę rozmowy. Kompletnie, powiem wam, na niczym się nie znają, powiem wam. Kompletnie. Posłuchałem, co oni p***ą o tym Metinie. Wow, nie? W sensie coraz bardziej jestem przekonany, że podjąłem słuszną decyzję, decyzję, żeby w tym nie brać udziału. Znawca? No jeżeli chodzi o Metina, no to akurat powiem ci, to całe moje życie, więc no coś tam o tym wiem. W ogóle jakaś aktualizacja potężna była. Yy, nie ma żadnej zapowiedzi ani nic, nie? Czy czegoś, jakichś poprawek albo coś. No powiem wam, że no Perfekta ładnie ścis- ścisnęli na, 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 na Twitchu i na Twitterze, powiem wam szczerze. Jak se k***a poczytałem e, newsa o zapowiedzi tego e, challenge'u, nieźle go tam ścisnęli, nie? Ciekawe, że on sobie zdaje sprawę, jak ludzie go odbierają i jego grę, ale wydaje mi się, że za dużo ma krąg wokół niego takich lizodów, co mu przytakują. Ale nie wiem, nie znam się, wiecie, o co chodzi. Dobra, więc tak widzowie, coś wam pokażę. I Jakub wydał wczoraj wony. I Jakub, uwaga, co wbił? Jakub władca k***a, Globala klastra wschodniego. Broń za tysiąc wonów. Diamencik za osiemset. Musicie przyznać, że Jakub jest najlepszy, taka prawda. Jakub już ma tutaj tysiąc won ponad. Taki k***a potężny jestem. Jaki do, donate k***a diamenta za dwa tysiące złotych miałbym dostać, ta? Z- zrobiłem wczoraj k***a. Zanim se poszedłem spać, mówię, a se k***a poklikam, bo mi się nudzi. No i weszło mi, poza streamem k***a wchodzi. Jak na streama jest, to Gameforge patrzy i, i, i niestety piętnaście trzydzieści dziewięć, a tu jeszcze jest mrok. piętnaście czterdzieści. Czekajcie, co ten ma? czterdzieści? No trucie ma, nawet spoko. Z dwadzieścia bonów, nie? Będzie. No plus minus dwadzieścia bonów. O. Dzięki. Nie wiem za co, ale dzięki. O, tu jestem. Jeżeli chodzi o ten challenge tak zwany, nie? Bo ktoś tam pytał. To moim zdaniem przewiduję, jak będzie. Uwaga, czy będę miał rację? Nie wiem. Domyślam się. Więc tak, e, gildia e, Mito Zniaka odpadnie. Zniaka i Techwana będą jechać na botach. Rafoniksa tak samo. Więc gildia numer trzy.
Gildia numer cztery to k***a, jakby ich nie było. I między nimi się to rozstrzygnie. Nie mam pojęcia. Ja nie, nie wiem, jak potrafię grać. Na, inaczej, jak słyszałem, co oni mówią o Metinie, tam pół godziny słuchałem, to są takie casuale, że no ten sam poziom jest w sumie. Wyrównanie, wyrównanie jest. Czy to jest Partyzana plus dziewięć? Nie mam pojęcia, ile to jest warte. To na pewno gdzieś jeden won. Nie mam pojęcia, to jest bardziej jako yy, item kolekcjonerski. A to to już w ogóle syf. Dobra, dam ci te dwa losy. A niech ci będzie, jak chcesz, to zaakceptuj. Beauty to kopar. Ja sobie k***a partyzanę transferuję, nazwijmy to, tak? Jak ta partyzana? Dawno nie miałem. Ja nie wiem nic o nowym serwerze, po prostu no. Ja powiedziałem wam, że pewnie w pierwszym połowie będzie ten serwer. I tyle wiem. Przewiduję, że to będzie serwer otwarty i przewiduję, że nie będzie broni bohatera, bohatera i szkaty ucznia. Albo druga sprawa to będzie zamknięty serwer, ale nie wierzę w to, bo rok temu był Bachar. Więc, yy, więc teraz serwer powinien być otwarty. I dopiero na wakacje będzie zamknięty. Ale nie wiem, Gameforge ma takie odpały, że chuj wie, co oni wymyślą. Może być jakiś specjalny serwer, że nagle powiedzą, a Classic, mimo że pierwszy Classic był yy, chujowy, to powiedzą, a Classic S dwa, nie? I siemaneczko. Nie odblokują nigdy bagniaka, bo od zawsze był zamknięty. Będziecie śledzić jutrzejszy challenge. W ogóle oni grają na Turku, a będą ładować w P L N-ach? Typie, ja wiem, że rozebrałeś bufa i chcesz losować, ale ja nie chcę itemy z bufa, nie? Naprawdę. Ale bije na tej Polsce, ja p***le, nie? I teraz pomyślcie, jakbym miał dookoła dać taki diament, nie? No k***a, przecież to ja bym musiał tydzień zbierać, tak jak, tak jak na Pulpemosie w sumie. Jak ktoś chce wymienić się na fajne itemaski na Turku albo item shopa, to ja chętny, nie, widzowie. Ale wychodzi na to, że już mam tysiąc siedemset won na klastrze wschodnim, tysiąc na Polifemosie, siedemset tu. Jakbym sprzedał to, nie? Oczywiście. Ile to będzie już? sześć tysięcy? Nie, osiem tysięcy złotych prawie, nie? Ja p***le, ja nic nie gram, a tu kasę mnożę. Nie wiem, pięć losów. O, ty napisałeś, no. Dobra, dawaj, niech ci będzie. Pokerek.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. O, i piękna sprawa. Muszę pamiętać, co dostałem, a co mam dać. Partę dostałem. Stalkę dorzucam. Nie chcę jej, k***a. Chociaż... A nie, zostawię se. Kupię jakąś mniejszą i się transportuję. Pokaż mi, k***a, ofertę, gdzie ludzie za tyle sprzedadzą. Ty i Marisa macie pięć minut na udowodnienie mi, gdziekolwiek jest taka oferta. Jeżeli nie, to was wyjebam stąd, bo mnie już irytuje po prostu. Dziwnym trafem, jak przed streamem patrzyłem, nie było. Bo wiedziałem, że będzie komentarze. I nagle, k***a, pojawił się. Hmm. Ciekawa sprawa. Żadnych oszczerstw, to jest ustawione. Ja widziałem, przewidziałem, bo patrzyłem przed streamem, pięć minut przed streamem patrzyłem, bo wiedziałem, że będziecie zaniżać cenę mojego itema kolejnego, bo ja już was znam. I nie było tego diamenta. Nagle na streamie, kiedy macie coś bana, tak jak było ostatnio, pamiętacie, jak zrobiłem znakomitego diamenta, też się pojawia, pojawiła jakaś k***a, zaniżyła ceny, mawiając mi, że mój item jest mniej wart i mam go zaniżyć, żeby to on kupił. Nie wierzę w to, ale jest, więc nie jestem w stanie tego udowodnić. Czekajcie, bo ja chcę fajnie wyglądać. Transmutacja. Dobrze robię? O.
Aktywny.
Mniej więcej.
Tak to można sobie i za wona wystawić.
O, i patrzcie, k***a. Ale piękne, ty. To dam komuś, to nie chcę. O, patrzcie. Pięknie, nie? Dobra, k***a, niech ci będzie. Dobra, już ci daję. Awroz dwadzieścia pięć. Co to jest? Ale to dwa wony chyba chodzi. Ta, może być. Raz sobie użyję. Dawaj. Brewiarz, ta? Ta. O!
Złotych.
W końcu, k***a, ktoś mnie ratuje. Dziękuję. Uwaga. Minus cztery i... Chcesz kogoś zbanować? Ty nie chcesz. Powiedz. Powiedz. Powiedz czemu.
Catblock. pięć złotych.
Tyryryryryry, nie ma dżemu. To jest dla tych, co chcą wkurwić innych. O to chodzi w skracaniu czasu.
Nie, nie chce mi się tego riba przyjmować. On jest pewnie warty cztery wony, nie chcę. Wybacz mi, ale nie chcę. Ja już mam tyle ribów, F M S-ów. Nie chcę się z tymi temami na trzydziesty level, sorry. Ile chcesz losów za to? Bo ja nie pamiętam, ile to chodzi. Jeden los za dzika? Ja nie wiem. Chyba dam ci te trzy losy, pewnie około sześciu won jest warty. Dobra, dawaj. Marcel M G U. Mmm, wiatr, magia, diabły. Plus dziewięć. piętnaście losów to jest warte? trzydzieści won takiego... Co? Dobra, wierzę na słowo, chociaż wiem, że w chuj leci, lecisz, nie? Widzicie, teraz wygrywają ci, co najwięcej wpłacają. Jednak koło się naprawiło. Wygrywa Avros. Wczoraj tak samo było. Też wczoraj ktoś najwięcej wpłacił, też wygrał. A potem tą maskę i tak oddało. <laughs> Dobra. Idziemy po kolei. Ma dużo miejsca? <laughs> Czekaj, bo mi się pierścień języka skończył. Nie wiem, co ty do mnie mówisz. Weź, k***a, zaakceptuj, to założę pierścień. No i k***a, no i ta się... On... Nie mogę z tobą rozmawiać, bo nie mam pierścienia, k***a, no a zaakceptuj to, do k***a nędzy. Boże, co ty chcesz? Chcesz, czy nie? Ja p- no nie wytrzymam zaraz, nie? To na chuj ten spam. Nie rozumiem. Zaraz mnie bo... Nie masz... Bierzesz udział, gdzie jest do wygrania dwie strony ekwipunku. Ja nie, nie wytrzymam. P, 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 P. Panie, ale mam teraz wolny ekwipunek. Wczoraj byłem u fryzjera już. Na co wydam te wony? Nie wiem. Pomogłem? Nie, to jest moje akurat.
Czy będzie jeszcze koło? Nie wiem. Robimy jeszcze koło, ale mogę zrobić koło, gdzie skipuję puste. Bo mi się nie chce k***a czekać ze zbieraniem od was yy, tego siana. Nuda taka, że szczypie. Dobra, tyle. Mi, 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 mi. O. To co, robimy koło oto? Czy co? Gdzie usuwam puste, czy nie? Tak, tu mamy, uwaga, do wygrania hełmofon. I tak, dwie opcje do wygrania. jeden procent szans na item. Wejście za jeden won. I usuwamy puste za każdym razem. Prezes, nie stać ci, żeby takiego streama skrócić. Za dużo siana musiałbyś w***ć. jeden won sześćdziesiąt dziewięć. Mówi, że to będzie to specjalne. Uwaga. No ale to nie jest ci na co streama, żeby tak wpłacać. Panie. No i usuwamy puste. Uwaga! Ale miałeś nie farta, panie. Opcja wyżej, to było yy, hełmofon. Opcja wyżej.
Dwieście złotych.
No problem jest taki, Golgi, że nie wiem, jakiego on ma tego yy, moda, bo ja strzeliłem z nie? Ale czekaj. Możesz usunąć mu moda, ale bana mu nie możesz dać, bo ma G-moda, z tego co widzę. Ewentualnie na koło. Albo w minuty. Masz trzy opcje. Pomyliłem się z tymi dwieście, bo myślałem, że ma zwykłego moda, ale faktycznie ma G-moda. Ja nie pamiętam na pamięć, w to jakiego ma moda. A dopiero listę sprawdziłem. Więc wybieraj, co wolisz. Ale po co to, te, te piętnaście złotych mi teraz dałeś? Nie dostałeś bana. No to losujemy w kole. piętnaście złotych wysłane na nic. Minus cztery. Minus cztery. Minus pięć. Nie ma na przyszłość, a co to ma być? Mam to niby zapisywać gdzieś jeszcze. <laughs> To żeśmy się pośmiali. Dobra, czy...
Pokczampik dwieście I Q widzę.
trzysta... To nie chcesz go zbanować? No dobra, no to podejmujemy trzysta minut.
Fajnie. pięć godzin. <laughs> Piękna sprawa. Podoba mi się to. I to nie prezes skończył. Ale widzowie, dam wam szansę, żeby nie było. Dam wam szansę, uwaga, koło specjalne. Można przedłużyć o jedną godzinę. I uwaga, przedłużenia. A dam za trzy złote, jestem miły. Dobra, ktoś jeszcze chce na koło dać? Jak nie, to na streamie od sponsorów. Za pół godziny odpalę. Jak ktoś chce sponsora kupić za dwa złote nawet, to daj przycisk wesprzyj i tam macie za dwa złote, nie? No mówię wam, ja to dałem dla zgrywy, bo wczoraj było śmiesznie, też dzisiaj chciałem, żeby było śmiesznie. A naprawdę myślałem, że postreamuję do pierwszej w nocy przynajmniej. Co ja mogę k***a powiedzieć? Dobra, ostatnie koło i padam. Chyba że... Tak, koniec. Trzy. Mogę w ogóle tego streama zmi- zmienić na dla sponsorów? Czy muszę nowy odpalić? No, czekajcie, zaraz to sprawdzę.
Golbis.
Ale jak, jak jest po czasie, no to jak mam kręcić przedłużenie? Nie wiem, nie, ja już się pogubiłem. Liczymy k***a to czy nie? Bo ja najpierw dałeś kasę na skasanie, teraz dałeś na koło z przedłużeniem. I sto razy będę teraz kręcił, ta? Ja skończyłem tego streama już. Dobra, niech będzie ci. Jak traficie to spoko, jak nie to nie. sto razy. Tam było za trzy złote, nie? No ta. No dobra. Chcecie to proszę bardzo, ale jak nie trafisz to p*** się, nie? Uwaga. Jeden. Dwa. Trzy. Cztery. Trzy. O, było jedna godzina. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Siedemdziesiąt. Jedna godzina. Czy to była, czyżby to była najdroższa godzina w moim życiu? Czy najlepsza w sumie? Dziękuję. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. No i proszę bardzo. Jedna godzina. Zapłacił trzysta złotych za to, że streamował godzinę dłużej. No, a, na, a przedtem jeszcze skrócił. <laughs> Ja p***. Proszę bardzo.
<laughs> Tu ci taniej wychodzi. <laughs> A te streamy są takie dziwne, aż mnie szczypie. Dobra, już nikt nie chce w tym kole brać udział. Nic nie będę dawał, skoro mówię. Cofnijcie sobie streama. Stream się miał skończyć o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt dziewięć. Zostałem dłużej, bo ktoś dał na koło i byłem uczciwy i kręciłem zawony. Mimo że miałem już skończyć. Potem zapłacił ktoś za trzysta złotych za kręcenie, ale dalej koniec streama był
dwieście I Q widzę.
ten.
pięćdziesiąt złotych.
Nie ma minusowego czasu, pulwinek.
Dla sponsorów
Ja p***dolę, wy sami się skamujecie, zasady są proste jak nie. Wy sami się skamujecie, a mówicie, że to ja. I zaraz swoim donatem zrobić, nie ma skracania teraz streama. Najedź na skracanie. Jak dopiero doszło? Jeszcze powiedz, k***a, że ty miałeś streama cofniętego o dziesięć minut. <laughs> Przecież ja kręciłem osiem minut, to ile ty miałeś streama cofniętego? Nie wytrzymam psychicznie, zaraz mnie Prezes się obraził, bo powiedziałem, że p*** głupoty. Następnie przyszedł inny i chciał go zbanować, ale nie starczyło mu kasy, to dołożył, żeby skrócić streama, następnie wrzucił tyle samo, żeby go wydłużyć. <laughs> Następnie Pulwinek miał cofniętego, cofniętego streama o godzinę i PayPal mu się zaciął, bo wy-, wysłał donata z Afryki. Ja p***, ja już nie rozumiem, o co tu chodzi w tamtym streamie. My te wody, przynajmniej żeby była, buzia uśmiechnięta była, bo ja już nie wytrzymuję psychicznie. Alchemia, Rubin. Mówicie, że co, rubiny oddadzą? Czy nie? Możemy od razu przejść do mityków? Ile? Ile ametysty chodzą? No i pięknie, nie? O, nawet perfekt mi wszedł. No i brakuje mi, żeby pociąg stulecia. Dobra, jak mi ktoś da dwanaście won, ja dam talik lodu, mroku, kamień księżycowy i jakieś antyki. Jadeit, szafir, onyx. Patrzcie, o, widzicie? I tak mi spali. Nie ma opcji, że to wejdzie. Farta już wyczerpałem na diamenta. Dzięki.
Sprzedam to za dziewiętnaście wonów. Hełm do wszystkiego i dzik. Kto chce? Proszę. Dziękuję. I znowu mi spali. Założymy się, że nawet na przejrzystego nie ulepszę, albo przejrzysty mi spali. Uwaga. Poza streamem wszystko wchodzi. Na streamie no nie chuja. Nie rozumiem. Uwaga. No chuja. <laughs> Ja p***. Teraz offnę i zrobię to poza streamem. <laughs> Kto chce kupić to maskę za pięćdziesiąt won. O, dobra, czterdzieści pięć. Kto bierze ten lepszy? Dobra, może być. Proszę. Akurat. Widzicie? I ktoś sobie zarobił. Dobra. Ostatnia próba. I degadu szykuj d***o, nie? Zatrzymam na chwilę streama. <laughs> Mówiłem, poza streamem wszystko wchodzi. Na streamie pali, nie? Mówiłem wam. Ja nie mogę po prostu robić alchemii na streamie, bo G M patrzy i pali itemy i na minus. A jak tylko wyłączyłem, ulepszyło pod rząd. Będzie pusty pewnie. Nie, no pod obronę. Nie, średnie. Ty dobry, dobry jest. Dla szamana albo kogoś tam. Poli. Nie no, dobry. Lepszy na pewno niż czysty miks. Ale to pewnie z tą on droższy niż... niż miks, czy coś w tym guście. To pewnie jestem na zero. Wiem, że nie ma. Szkoda, bo sześćset wonów były, jakby by, by, byłaby wartość. Średnie pod obronę. To jest już taki perfekt pod obronę. No to tak koło dwieście pięćdziesiąt będzie. Zależy dla kogo, nie? Bo niektórzy wartości w ogóle nie używają. Więc tak, koło dwieście pięćdziesiąt na pewno. Jestem na plusie trzydzieści czterdzieści won. A zobaczmy, czy ten Super Diax to przypadkowo był. Dalej jest, nie? Jest, sześćset pięćdziesiąt. Widzicie? Za trzydzieści osiem kupił, a stoi za sześćdziesiąt pięć. A mówisz poważnie, czy w lecisz? Widzicie, jak tam nie zarobił? Kto tam powiedział, że to jest warte trzydzieści? Zaraz zbanuję.
Dobra, w mnie. Kto pisał, że, że to jest warte? Ten, ten Wacek na V dostałeś ode mnie bana, piętnaście szykuj. Panie, nawet jak zejdzie za pięćdziesiąt won, to jest warta pięćdziesiąt won, a jak chciałem pięćdziesiąt won, to się śmiali, że warta trzydzieści. Panie, to i tak wychodzi na moje. Ale mówię, za trzy tysiące spokojnie, to bym do handlary, to i moją broń na Polyphemosie. Ale byłby shortzik z tego, ale byłyby wyświetlenia. I ten ból... O, mogłeś dać biednym ludziom! Panie, ale w gotówie będą sprzedać do handlary, a nie żeby tobie dać za tyle. To ja p***. Czaisz bazę, czy nie? Panie, ty chcesz ode mnie, żeby to sprzedać i mieć dwa razy więcej. A ja chcę to tyle, żeby to do handlary dać, żeby każdy miał ból d***y. To jest różnica, wiesz? Czy, czy nie wiesz? No, przypadkiem dam ci itemy i przypadkiem dostanę takiego donata. <laughs> Wcale nie będzie z tego shota i wcale na Discordzie Polanda się to nie pojawi. <laughs> No ale jeżeli ktoś by mi dał donata za trzy tysiące złotych, żebym to wydał do handlary, to gdzie tu jest sprzedaż, sprzedaż itemów? Twoja logika jest jakaś mm, warta, powiem ci szczerze. Równie dobrze mogą zrobić jak V Kubon i zrobić koło za złotówki, gdzie, do, gdzie na kole można wygrać broń. To już by było bardziej banable, jakby się tak zastanowić, nie? Zdunia zmienił nazwę na mamut? <laughs> Jak? Może, może konto k***a, sprzedał. Ale mówisz poważnie? A faktycznie, mamut. <laughs> Ja pi- Mamut Metin dwa. <laughs> Nie wierzę, co tu się odpala, nie? Wojtek powiedział, że miał być Turas, ale będzie Ruby. Yy, Polski. No nie dziwię się, a ja to też proponowałem. Bo administracja może im pomoże banować boty. A ty, ale to jest otwarty serwer. To będzie większa szansa, że im wpi***ą. Niż na Turasie. Ale będzie zabawnie. Ruby to jest otwarty serwer na pewno, nie? Czekajcie. Znaczy powiem wam tak, no. Teoria.
Czyli zmieniam moją teorię, nie wiem, na początku było mówione, że to będzie pol polski. Aha, bo to trzeba dostęp wykupić, ja nie mam na tym koncie dostępu. Wracając, yy, moja teoria jest taka, że w dzień nikt, nikt im nie będzie ksuł, a jak tylko administracja pójdzie spać, tylko pierwszej ludzie będą wchodzić na boty i im ksuć. Moim zdaniem Ruby turecki lepiej by, by im wypadł. Ruby polski w sumie, w sumie ten chuj, jak, jak się zastanowić. Niby, niby yy, będą, będą mieli większy dostęp do, do administracji polskiej, ale czy ona coś zrobi? Wiecie. No nic, zobaczymy, jutro będzie śmiesznie i tyle. Co mam powiedzieć? Jutro się przekonamy, jak będzie. Nie rozumiem kompletnie, nie? W sensie, nie wiem, czy on ten kanał komuś oddał, sprzedał, czy będzie nagrywał tym zmieniaczem głosu. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi. I mówicie, że Świerszcz to jest projekt Zdunia? Świerszcz... Czy Zdunio się podłożył, żeby wybustować Świerszcza? Nie, to jest głupie. <laughs> Zdunio się podłożył, żeby boostować swojego syna. Na pewno mieli układ, zamiast alimenty płacić, to wyboostować kanał. Masz alimenty do zapłaty. Syn cię prosi o bycie sławnym youtuberem. No to co robisz? Płacisz alimenty, czy boostujesz syna i się podkładasz? Wiadomo każdy, co by wybrał, nie? Tak było, na pewno. Ty moim? Prędzej Zdunia. dwunastej, trzynastej? Nie wiem. Nie znam się. Dobra. To ja się ewakuuję, fajnie było, a Wiedersehen.